Cześć kochani, dzisiaj jesteśmy na Polnej 7 w wspaniałym studio Figura w Lubiczu u Małgosi, czyli tutaj u Małgosi właśnie dziewczyny w zeszłym roku i Justyna, i Agnieszka schudły nieprawdopodobną ilość kilogramów. Dzisiaj nagramy z nimi pierwszy odcinek do naszego cyklu w pytaniu na śniadanie. Cześć kochani, nagrywamy pierwszy odcinek naszego cyklu w pytaniu na śniadanie, Twoja nowa figura. I złapaliśmy jedną z bohaterek dzisiaj na backstage'u. Zobaczcie, to jest Justyna, ale Justyna już teraz tak nie wygląda. Przedstawiam wam bohaterkę obecną. Bardzo <laughs> proszę, minus 30.
7 kilogramów.
Minus 37 kg. Tak Justyna zaczęła swoją przygodę, tak wygląda obecnie. Praca w re, zobaczcie, kto jest ze mną, kogo złapał na backstage'u. Agusia, minus 27, 8,5 mnie tutaj poprawia, minus 28,5 kg, teraz wygląda tadam, tak pięknie.
Tak, jasne, pewnie.
Justynka, powiedz, jak nagrania? Stresik jest lekki?
Był, teraz jest już okej.
<laughs> Już tak naprawdę jesteśmy na finiszu, zaraz będziemy kończyć odcinek pierwszy, my będziemy wam pokazywać w backstage'u, co się dzieje, złapiemy jeszcze Agnieszkę, czyli naszą drugą bohaterkę pierwszego odcinka.
Był, ten pierwszy najgorszy minął.
To wszystko przed nami, oglądajcie nas, do zobaczenia. <laughs> Mamy to! Piątka!